Z pewnością siebie to jest tak, że ona się rodzi w działaniu. Nie w czekaniu, nie w przewidywaniu czy jakimś takim e, oczekiwaniu, że kiedy ona już przyjdzie, to zacznę działać, to zacznę żyć swoim życiem, realizować i tak dalej, robić jakieś odważne kroki do przodu. Tylko to działa odwrotnie. Wtedy, kiedy zaczniesz realizować siebie, kiedy zaczniesz stawiać te odważne kroki do przodu, to z tego zrodzi się pewność siebie, poczucie siły swojej własnej oraz odwagi. Inaczej to nie działa, nie da się tego wyczekać na tyle długo, żeby w końcu się zjawiło. Podobnie działa motywacja, podobnie działa inspiracja czy wena do działania. Tak samo jest z pewnością siebie, że ona się dzieje w działaniu. I teraz pytanie za sto punktów, co za działanie, nie? W jaki sposób działać, żeby faktycznie z tego zrodziło się poczucie pewności siebie, własnej wartości, siły wewnętrznej i tego, że po prostu masz swoją sprawczość w życiu. I w dzisiejszym filmie podpowiem Ci trzy takie działania, w których właśnie rodzi się i budujemy cegiełka po cegiełce to poczucie. A więc, nie czekając na nic, przechodzimy do punktu pierwszego. Zbieraj dane, a nie oceny. To, co bardzo często podkopuje nasze poczucie własnej wartości i siły wewnętrznej, to są opinie. To są nie dość, że opinie, a nie fakty, i to jeszcze w dodatku są bardzo duże generalizacje. To są takie ogólniki, że właściwie no, nie opierają się na żadnych faktach. To są tylko takie rzucone hasła, a my w to wierzymy, bierzemy do siebie, wierzymy i przestajemy działać. A jak przestajemy działać, no to nie ma się gdzie zrodzić to poczucie własnej wartości. Dlatego też musimy to odkręcić. Czyli to, co ci pro- proponuję, to stać się takim naukowcem swoim, od siebie, od swojego życia, od swojego działania, a nie gdzieś tam się przyklejać i bardzo zatrzymywać na tym, co ci mówi wewnętrzny krytyk. Bo on będzie właśnie działał na zasadzie uogólnień. On ci rzuci hasła, że jesteś beznadziejny, jesteś taki leniwy, jesteś mm, bardzo niezaradna, wszystko z tobą źle i tak dalej. Typu hasła typu poddaj się, zobacz, nie nadajesz się do tego i tak dalej, i tak dalej. To są naprawdę same u- uogólnienia. Dlatego my musimy zejść na poziom konkretów i faktów. Z ogólników na konkrety, z opinii na fakty. Do tego będzie ci potrzebny na przykład notes albo bardzo dobra pamięć, po to, żeby na przykład zrobić sobie taką codzienną praktykę pod koniec dnia, w której zbierasz fakty, fakty, które świadczą o tym, że wcale nie jesteś taka niezaradna albo wcale nie jesteś taki, niele-, taki leniwy i nic nie robiący, ponieważ co dzisiaj zrobiłem dobrego? Na przykład krytyk ci mówi, że nikt cię nie lubi i w ogóle jesteś odrzucony przez cały świat. No to spisujesz, jakie interakcje w ciągu dnia były nawet fajne, nawet miłe i warte wspomnienia o nich. Okej, być może to nie była najlepsza interakcja czy tam relacja w twoim życiu, ale w dzisiejszym dniu spełniło zadanie takie, że pokazało ci, że mimo, że masz wewnętrzny głos krytyczny, który ci mówi, jaki to ty jesteś niezaradny społecznie, relacyjnie czy w kontaktach interpersonalnych, to masz fakt A, B, C, w których to doszło na przykład do fajnego mm, small talku z panią kasjerką w sklepie. Doszło do jakiegoś ciekawego telefonu wykonanego do znajomego czy kogoś z rodziny, gdzie spodziewałeś się, że będzie trochę trudno, a wyszło jakoś tak łatwo. I było całkiem przyjemnie. Albo jakiejś wymiany bardzo czysto zawodowej, ale która poszła naprawdę bardzo profesjonalnie i w taki sposób, jak tego wymagała sytuacja. No i co robisz z tymi danymi? Pamiętaj, nie operujemy na opiniach. Co robisz z tymi danymi? Zbierasz. Zbierasz je, kumulujesz, ponieważ wewnętrzny krytyk non-stop pod nos ci podsuwa. Patrz, jesteś beznadziejny, patrz, tu ci się nie udało, to, to. Ciągle ci podsuwa pod nos różne dane, niekoniecznie prawdziwe, niekoniecznie oparte na faktach, ale jego um, zadanie jest spełnione, wewnętrzny krytyk ma krytykować, więc co on robi? No krytykuje i tyle. Natomiast nie stój bezczynnie, bo właśnie odwołuję się do tej pierwszej tezy, którą ci powiedziałam w pierwszych sekundach tego filmu. Nie można nie działać. Pewność siebie buduje się w działaniu, więc weźmy się za to działanie. Czyli dostarczaj sobie faktów, dostarczaj sobie danych, trochę tak jak naukowiec zbiera fakty, a nie wydaje mu się, że była ewolucja, tylko zbiera fakty, <laughs> że to jest fakt, że to, że to faktycznie tak było, że mm, rozwinęły się wszystkie organizmy na skutek ewolucji. I ty tak samo. Oczywiście to nie jest robota na raz, tak samo jak jedna marchewka nie uczyni super zdrowej diety, tak samo i raz zrobiona taka praca domowa, no co, no po prostu nie zadziała. Dlatego też musimy to sobie powtarzać. Zauważ, że wewnętrzny krytyk to robi. On działa na powtórkach, on stoi na powtórkach, on tak naprawdę nigdy nie mówi nic odkrywczego. On nigdy za dużo się nie wysila, żeby powiedzieć coś innowacyjnego, w ogóle z nowej, no w ogóle gdzieś tam w jakiś sposób z nowej bajki. W ogóle gdzieś absolutnie nowego, odkrywczego, niesamowicie wykreowanego, tylko on mówi ciągle to samo. Tylko że robi to bardzo często i bardzo uparcie. Dlatego, że to właśnie jest jego najmocniejszy, najmocniejszy punkt, czyli to, że nie boi się powtórek, to i my także nie bójmy się powtórek i powtarzajmy sobie, co dzisiaj się zadziało, co wyszło mi, co dzisiaj się zadziało, co przeczy tym słowom, że jestem beznadziejny i nieumiejętny i niczego nie potrafię i w ogóle do niczego się nie nadaję. Od najmniejszych rzeczy, pamiętaj, to nie chodzi o skalę, nie szukamy jakichś gigantycznych rzeczy, które się zadziały, tylko szukamy faktów, szukamy danych, a nie opinii. Więc nawet jeżeli bardzo ci się nie chciało dzisiaj na przykład zjeść czegoś zdrowego albo w miarę zdrowego, a mimo to zrobiłaś to, te, te zdrowe kanapki czy zdrowy obiad, zapisuj, zapisuj, nie pozwól, żeby ci to uciekło, bo właśnie w tych zapiskach kryje się ta powtarzalność, która będzie przeciwwagą do tego, co ci ciągle niestety mówi wewnętrzny krytyk. I to jest pierwsze działanie. Takie bardzo, bardzo na co dzień, bardzo do zrobienia, ponieważ no co, no, dysponujemy kartką i długopisem. Ewentualnie oczywiście można sobie otworzyć notatkę w komórce, bo to zawsze jest pod ręką, więc czemu nie? Ale na tym się nie zatrzymujemy, idziemy do punktu drugiego. Przestań wierzyć we wszystko, co myślisz. Twój umysł produkuje myśli, to jest jego robota, to jest jego etat i on to wykonuje bardzo, bardzo rzetelnie. Natomiast twoim zadaniem jest nie utożsamiać się z każdą myślą, która przychodzi w każdej sekundzie naszego życia, tylko po prostu nauczyć się je obserwować, ewentualnie zarządzać swoją uwagą w ten sposób, że więcej jej poświęcamy tym myślom, które uznasz za bardzo konkretne, bardzo konstruktywne, pomocne, budujące, niż tym, które są destrukcyjne, które ci po prostu niszczą na przykład twoje poczucie własnej wartości, twoje poczucie tego, że okej, ja mam jakąś sprawczość, ja coś mogę fajnego w swoim życiu, co więcej, już coś robię fajnego w moim, w moim życiu. Dlatego też musimy, musimy wpuścić tutaj dużą praktykę pracy z myślami, która to w tym akurat filmie proponuję Ci, żeby wyglądała jak dystansowanie się, czyli stawanie się obserwatorem myśli, a nie takim czynnym uczestnikiem, czyli na przykład ten wewnętrzny krytyk podsuwa ci myśl, patrz, jaki jesteś beznadziejny, czyli znowu opinia, uogólnienie, zauważ, jaki to jest, jakie to jest właściwie skrótowe hasło, które nie stoi na żadnych faktach w odniesieniu do punktu drugiego, pierwszego. A teraz wracamy i mówimy sobie, nie, coś takiego, ale nie, ja może nie jestem do końca nie, beznadziejny, bo popatrz, to a tamto i tak dalej. Przekonujemy go, gdzieś siłujemy się z nim, Ani też nie zgadzamy się z nim, czyli aha, no tylko dlatego, że mi tak powiedziałeś, to najwidoczniej tak jest, o moja kochana wyrocznio. No nie, też do niego w ten sposób nie możemy podchodzić, bo naprawdę to jest zgubne, to do niczego dobrego nas nie doprowadzi. Natomiast to, co robimy, to ani jedno, ani drugie, ani się nie szarpiemy z nim, ani zaprzeczamy, ani się ni- z nim nie zgadzamy. Jedyne, co robimy, to zauważamy, że okej, to jest po prostu jedna z dziesiątek tysięcy myśli, która mi przyszła do głowy dzisiaj. Nie musi być genialna. Pewnie nie jest każda z nich genialna. Włączmy w to troszeczkę pokory i takiego dystansu, że to jest po prostu niemożliwe, żeby każda z tych tysięcy myśli była w punkt. I powiedzmy sobie, okej, to jest po prostu robota, którą wykonuje mój umysł i, i on to robi, i on będzie to robił. Natomiast moją robotą jest zarządzanie swoją uwagą w taki sposób, żeby nie każda z tych myśl, z tych myśli mnie podkopywała, gdzieś absolutnie wpędzała w dół i wygryzała mi poczucie pewności siebie. Jak to zrobić? No, jest taka bardzo prosta fraza pod tytułem mm, właśnie zaobserwowałam, że przyszła mi do głowy myśl taka a taka. O, zauważam, że mam myśl o tym, jaki to jestem rzekomo leniwy. Zauważam, że mam myśl. Albo coś ci dodam od siebie, ja bardzo lubię taką frazę. O, moja głowa właśnie wymyśliła, że. Moja głowa właśnie wymyśliła, że, że wszystko źle robię, że gdzieś tam się do czegoś nie nadaję, że coś wyszło mi bardzo źle. Moja głowa mi to podpowiedziała i wymyśliła, ale to nie oznacza, że to jest prawda. To nie oznacza, że jednocześnie absolutnie wierzę i stawiam wszystkie pieniądze, jakie mam na tą myśl, że to na pewno jest prawda. Pomyśl sobie w ten sposób i dzięki temu zyskujemy status obserwatora myśli. Jesteśmy z boku. A jak jesteśmy z boku, to co? No to dystansujemy się do tych myśli. Już mamy dystans. Łapiemy dystans do siebie, do tego, co mówi i twierdzi wewnętrzny krytyk. Ten dystans jest nam niesłychanie potrzebny. Do czego? Do tego, żeby między bodźcem a reakcją powstał większe, powstawała jak największa przestrzeń. Czasami to może być przestrzeń na zasadzie jednej sekundy i to tak też jest dobrze. Czasami to jest przestrzeń na zasadzie pięciu minut albo może dnia. I to jest fantastycznie, dlatego że Zanim sobie, zanim wystąpi bodziec, który tutaj na przykład w tym filmie omawiamy sobie wewnętrznego krytyka, który ci powie, że nie, zostaw to. W ogóle zrezygnuj. Cokolwiek tam nie chcesz zrobić, tak? Zrobić jakiś odważny krok naprzód, czy zaangażować się w jakąś pracę, czy zmienić właśnie swój zawód, przebranżowić się, wyprowadzić się, zmienić relacje, cokolwiek zrobić. To bodźcem będzie samokrytyczny głos, który ci powie: nie, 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 ty się do tego nie nadajesz, w ogóle zrezygnuj, to, to nie wyjdzie. No i to jest nasz, nasz bodziec. Dobrze, żeby tak super po nim bardzo szybciutko nie przyszło twoje działanie, czyli reakcja. Aha, usłyszałam w głowie, że, że się do tego nie nadaje, więc rezygnuję. No, no nie, właśnie chodzi o to, żeby było, dobra, u-, usłyszałam w głowie, że się nie nadaje i sobie obserwuję to, co jest w głowie, czyli odsuwam w czasie moją reakcję, odsuwam w czasie moją decyzję. A co to jakby tutaj zajmuje ci miejsce i zajmuje tą przestrzeń? No właśnie taka obserwacja. Hmm, moja głowa właśnie mi podpowiada, żebym zrezygnowała. Moja głowa właśnie uznała najwidoczniej, że się do niczego nie nadaje. I siedzę sobie z tym. Tak sobie po prostu z tym siedzę, a nie działam pod wpływem tej myśli. I to jest budowanie mm, odklejania się od swoich myśli i to jest zawsze dobra, dobra praktyka. Nawet jeżeli myśli są konstruktywne, to taka przerwa, krótkie zastanowienie się, oddech na pewno ci nie zaszkodzą. Nawet jeżeli pójdziesz dalej za tą myślą. Natomiast jeżeli te myśli są destrukcyjne i niszczące, no to to może zaważyć na tym, czy faktycznie z czegoś zrezygnujesz, czy może jednak postawisz ten krok naprzód, pomimo że słyszysz w myślach coś nieprzychylnego. A znowu wracam do tezy wyjściowej, tylko w działaniu rodzi się ta cegiełka, z której budujemy pewność siebie. Dlatego też bardzo potrzebne jest to, żebyś się nie wycofywał, żebyś nie rezygnowała, tylko żebyś podejmowała kroki. Dystansowanie się do własnych myśli bardzo w tym pomaga. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ten punkt jest duży i zdaję sobie sprawę, że być może jesteś w punkcie, w którym myśli naprawdę wydają się żyć swoim życiem i, i, i masz takie wrażenie, że no nie, nie, ja z nimi nic nie zrobię, one są takie silne, one mają nade mną władzę. Jeżeli tak jest, to na tym kanale znajdziesz jeszcze więcej filmów, bo o tym dosyć często mówię, to jest super kluczowa umiejętność, praca z własnymi myślami, ale być może potrzebujesz także konsultacji jeden na jeden w Twoim indywidualnym przypadku. Jeżeli tak jest, zapraszam, to jest też w mojej ofercie. Dodatkowo bardzo, bardzo polecam newsletter.
w którym raz w tygodniu, tylko że w formie pisanej, dajemy sobie spokój. Jeżeli potrzebujesz takiego cichego zakątka, w którym właśnie można odetchnąć i dać sobie troszkę siły i poczucia równowagi, to ten newsletter do tego się właśnie nadaje. A my przechodzimy do punktu trzeciego. Zdradzaj swojego wewnętrznego krytyka. Twój wewnętrzny krytyk karmi się twoim posłuszeństwem wobec niego. Czyli jeżeli on ci powie, że do niczego się nie nadajesz, a ty od razu zrezygnujesz z jakiegokolwiek planu, który masz na dzisiaj, już nie mówię o planach dalekosiężnych, życiowych, ale takiego, który masz na dziś, żeby, nie wiem, gdzieś wyjść sobie na koncert albo na klub dyskusyjny o książkach, to on się tym karmi. I każda twoja decyzja, żeby czegoś uniknąć, żeby czegoś nie robić, żeby się schować gdzieś w tą strefę swoją, swoją e, bezpieczeństwa, która tak naprawdę nie jest strefą bezpieczeństwa, tylko tak się mówi, ale to de facto jest strefa tego, co znane. Tego, co znane i dlatego, że tylko się z tym dobrze znamy, to wydaje się takie bezpieczne i fajne, podczas gdy to może być zupełnie destrukcyjne. Dlatego jeżeli mamy robić kroki dalsze, jeżeli mamy w ogóle działać, jeżeli mamy się nie poddać temu wewnętrznemu krytykowi, oswajaj się z buntem. Tego wewnętrznego krytyka trzeba zdradzać. Nie wolno być wobec niego lojalnym. To nie jest ta postać, ten głos, ta, to, te przesłania, to nie są te przesłania, wokół, wobec których warto zachować lojalność. No nie. On tobie kłamie, on tobą manipuluje, on tobą w ten sposób rządzi, żeby wyszło na twoją niekorzyść. Więc czy to na pewno jest mm, ten punkt w twoim życiu, wobec którego masz zachować lojalność? Przemyślmy to jeszcze raz i nauczmy się zdradzać go. Co to znaczy w praktyce? No to znaczy, że po prostu robimy coś wbrew jego głosowi, wbrew jego przesłankom, wbrew jego tezom. Czyli jeżeli ci mówi, że zupełnie się nie nadajesz do takiego spotkania, które dzisiaj masz po południu, więc lepiej zostań w domu i sobie tam graj w jakąś grę albo obejrzyj serial, to musimy go zdradzić. Zdradźmy go, gdzieś tam zbuntujmy się wobec niego i powiedzmy, a nie, właśnie nie będę tego słuchać i tak pójdę. Ja ciebie słyszę, ale nie wykonuję twoich rozkazów, nie widzę twoich słów jako rozkazy, tylko po prostu jako marudzenie. Jako marudzenie kogoś, kto wsiadł mi jako nieproszony pasażer do samochodu, ale nie oddajemy mu kierownicy. On nie, nie może prowadzić tego samochodu, dlatego że on nigdy nie dojedzie tam, gdzie byś chciał, tam, gdzie są realizowane twoje marzenia, tam, gdzie spełniają się twoje pasje i cele. No on ciebie tam nie zaprowadzi. Dlatego jeżeli musi, dobra, niech siedzi tam z tyłu i marudzi. Okej. Ale to ty trzymasz tą kierownicę i to ty jedziesz do celu. Żeby to zrobić, musimy się zbuntować wobec jego słów. Czyli słuchać tego, znaczy słyszeć to jako marudzenie, jako coś, co nam gdzieś tam naprawdę bardzo dużo wypomina, że rzekomo wszystko robimy źle i wszystko pójdzie źle. Zauważ, jaki, jakim on jest wróżbitą niesłychanym. On wszystko wie lepiej, nie? Że wszystko generalnie pójdzie źle i są wszędzie czarne scenariusze. Dobra, możemy powiedzieć, okej, ja to słyszę, dzięki wielkie za to, że się podzieliłeś tą opinią, skoro musiałeś, ale ja i tak jadę w tym kierunku, w którym wyznaczyłam. Czyli musimy się zbuntować, czyli musimy go zdradzić i nie zachowywać wobec niego takiej lojalności, na którą absolutnie nie zasłużył. Budowanie pewności siebie to nie jest jakiś wielki akt heroizmu, to nie jest gigantyczne zadanie do odhaczenia, czyli dobra, przygotowuję się do zadania, podniosę te hantle stukilowe, opuszczę i będzie. Będzie takie zrobione. To tak nie działa. To jest yy, budowa domu cegiełka po cegiełce. A to oznacza, że musimy powtarzać. Powtarzać drobne decyzje, najlepiej każdego dnia. W dzisiejszym filmie podpowiedziałam Ci trzy z nich. Oczywiście trzy to nie wszystko. Oczywiście można robić tego więcej. Było to w innych filmach oraz. Oraz tutaj poproszę Ciebie o komentarz. Daj mi znać, który z Twoich jakichś praktyk czy um, nawyków buduje Ci pewność siebie, działa. Podziel się w komentarzu, bo to naprawdę jest bardzo fajne miejsce do tego, żeby się uczyć od siebie. Ja Ci dałam trzy, weź, weź podaj jakieś jedno albo trzy swoje. Naprawdę bardzo chętnie to zobaczymy i wszyscy będziemy się od siebie uczyć. A poza tym każde kliknięcie, komentarz, subskrypcja, cokolwiek tutaj robisz, cokolwiek zostawiasz, czy chociażby to będzie halo, jestem, to jest wsparcie tego kanału. Podobnie jak wsparcie poprzez inne platformy. Jeżeli ten film, czy jakikolwiek inny na tym kanale przyniósł Ci coś pożytecznego i masz ochotę podłączyć się pod to wsparcie, z góry będę bardzo, bardzo wdzięczna. I cóż, widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.